Siemano, z tej strony Mafiki, dzisiaj jest ze mną Nygusek, przywitaj się.
Siema.
Jesteśmy na serwerze MC4U i będziemy oglądać itemy na gildię, a więc widzimy się na filmie. Dobra, jesteśmy już na filmiku i będziemy ogarniać sobie itemki na gildię. Jak już widzicie, sety i koksy mamy. Ogarnialiśmy sobie wczoraj chyba, podejrzę, tak?
Tak.
I teraz ogarniamy sobie trzcinę i itemki na gildię.
Wczoraj. A trzcinę to ja mam. Chcesz?
Znaczy nie trzcinę, tylko itemki na gildię i te. I perełki. Jakby ktoś miał do odsprzedania perełki, możecie pisać w komentarzach, kupimy chętnie.
No, bo złota mało, mało nie mamy.
Tak. Takie bogate Araby z nas.
<laughs> Chcesz skórę? 34?
Nie, ja mam.
A posadzimy tego trzcinę?
Można, to czekaj zaraz.
Wezmę pół mojej trzciny. To i piętro niżej, gdzie mamy te może, co?
Gdzie mamy co?
Nie. Gdzie można trzcinę zasadzić?
Nie wiem, tam powinna być gdzieś taka faremka.
Tu mam, ale na dwie kratki, to nie opłaca się, co?
No w sumie to tak nie za bardzo.
Na dwie kratki się nie opłaca. Ej, ty. Gdzie tu można farmę zrobić? Na razie nie robię. A może tu gdzieś na tym piętrze się zrobi później.
No, później może.
Mam pomysł, a co zrobię?
No co?
Łosoś jeszcze przepalę. Będę miał jedzenie, bo mam tylko 7.
Ale no to weź sobie kit kebab.
Nie, na razie nie. No nie, no po co mi dzwonią na stypę?
Mi też, czekaj. Dobra. To my teraz nakopiemy sobie troszeczkę itemów jeszcze.
Ja daję sobie... Nie wszystko.
Nazbieramy pszenicy i do was wrócę. No, a więc widzimy się po przerwie. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Mieliśmy ogarniać sobie itemy na gildię, ale niestety poszłem na losowe TP, bo szłem szukać nasionek i teleptałem się chyba koło opuszczonego zamku adminów i teraz tam idziemy z kolegą. I jak tam dojdziemy, to raczej tam dołożymy gildię, bo tam jest piękny zamek.
Podajcie kordy.
No to zaraz ci podam, Fabian. A więc jest.
A tam jest portal?
A więc widzimy się
Masz pana!
A więc widzimy się.
Nie mamy
To kurwa masz bana. Nie mogę. A cicho, możesz być cichej trochę? Sorry.
A więc widzimy się z
W tej bazie.
połową ekipy, myślę, w nowej bazie. No, a więc widzimy się znowu po przerwie. Okej, jesteśmy już po przerwie. I 3, 4. Czekajcie, nie ten guzik kliknąłem. I uwaga, oto będzie nasza nowa gildia. Taka.
Możliwe, jak nikt nie założy filmami.
Opuszczony zamek adminów.
Odbijamy, ja jeszcze bloki złota podkopię.
Będzie rekrutacja. Pokażemy jeszcze w środku, bo muszę się przyznać, sam nie oglądałem. Tam kop bloki złota, ja idę tu do środka, ale tu pięknie, nie?
Poczekaj na mnie, nie kradnij mi tam jeszcze, bo tam sety w skrzyniach są.
Czekaj, skoczyłem tu gdzieś na dół.
Wbiłeś.
O, widzę jasno.
O.
O, jak tu ładnie.
Jestem w Kubie, nie wiem, gdzie jest zejście na dół.
Jak tu ładnie.
A gdzie jest zejście na dół?
Cukierek, podasz ten?
Pokój i Forksena.
Cukierek, podasz kordy na Skype'ie?
To jest wszystko z kwarcu i netheru, jak czekaj. Czekajcie, wrzucę odcinek.
O, Mafik, widzę cię.
O, chłopaki.
Halo? Widzę.
Pokój drog. Tu są ity!
Dobra.
Skrzynia.
A więc to będzie nasza nowa gildia. Myślę, że już na tym skończę odcinek. A więc trzymajcie się i cześć. Yo.